Ale co my właściwie robimy w tej kampanii? Cześć, ja nazywam się Radek, a to jest Wiosenna Gawęda, czyli przemyślenia różne na tematy RPGowe. Dzisiaj w drugim odcinku opublikowanym miesiąc od pierwszego? Spokojnie, następne będą szybciej. Porozmawiamy o wprowadzaniu wątków fabularnych na sesji. Wiem, że tytuł jest niezbyt precyzyjny, ale zaraz powiem, o co mi chodzi. A chodzi mi o sytuację, gdy gracie sobie kampanię, wszystko idzie super, jest ok, robicie jakieś postępy, nagle tak zatrzymujecie się nad tą kampanią i tak kurde, ale co my właściwie robimy w tej kampanii? I widzicie, że minęło 10-15 sesji, a wy po prostu chodzicie z miejsca na miejsce, jakieś tam, nie wiem, zabijacie potwory, gadacie z ludźmi, zdobywacie rzeczy, ale nie widać jakiegoś takiego spięcia tego i też trudno uwierzyć w to, że te wasze postacie w ogóle współpracują tutaj. <laughs> To zdarza się, nie? I czasami może to być efekt pożądany. Jeżeli na przykład chcemy po prostu grać tak bez jakiegoś takiego głównego wątku, po prostu chcemy rozwalać potwory, chcemy zdobywać jakieś skarby czy coś tam, chcemy po prostu przechodzić przez jakieś kolejne rzeczy, które wymyśla mistrz gry. Ale czasami to może trochę uwierać. Jeżeli taka sytuacja wam się wydarzyła i wam trochę uwiera, to teraz opowiem, jak z tym walczyć. Mi też się to zdarza ciągle. <laughs> Kiepski ten, jak to się nazywa, nauczyciel. Ale to jest po prostu rzecz, o której trzeba pamiętać. Jeżeli przez jakieś sekundę pomyślicie sobie, że ej, gram ze spoko ziomkami i w ogóle już grałem z nim parę razy, na pewno tym razem sesja się zrobi sama. Sesja nie zrobi się sama. Chyba że macie sub MG, który za was wymyśli główny wątek. Ale to pytanie, czy lubicie mieć sub MG na sesji, który wymyśla wam główny wątek. Tak. Innym graczom może się to podobać średnio, albo może się to podobać bardzo, bo w końcu i ktoś myśli za nich. Tak czy siak, co zrobić, aby uniknąć takiej sytuacji? Zasada jest prosta. Trzeba wprowadzać wątki na sesję. I dlatego właśnie stąd tytuł tego filmu. Jak wprowadzać wątki na sesję, można by teraz pomyśleć, zapytać.
Po prostu robić to. Często wydaje mi się, że właśnie takie bezfabularne limbo, taka sesja, która sobie dryfuje po prostu gdzieś tam w jakimś kierunku, powstaje w ten sposób, że myślimy sobie, ej, to jest początek kampanii, zróbmy jakieś takie luźne przygody, a potem znajdziemy w tym wszystkim jakiś wątek główny, zrobimy jednego NPC, zrobimy go głównym złym i będzie super. No, a często jest tak, że właśnie taka kampania właśnie dryfuje wtedy w takie nieokreślone coś. Często bywa też tak, że dzieje się to w kampaniach, które mają jakiś taki główny wątek, tylko po prostu mistrz gry i gracze dryfują po prostu w jakichś różnych kierunkach i czasem jest to ok, ale czasem to jest po prostu jakieś takie rozdrabnianie się. Rozdrabnianie się po prostu na mniejsze kawałki. Jak sobie z tym poradzić? Po prostu <laughs> trzeba wprowadzić wątek fabularny od samego początku i wprowadzić jakieś wydarzenia z nim związane. Jeżeli dajmy na to, mamy kampanię, w której gracze są grupą poszukiwaczów przygód w Dungeons and Dragons i to dobrze by było, żeby oni od początku mieli jakiś wspólny cel. Mogą mieć też swoje cele i to jest spoko, ale dobrze by było, żeby był jednak jakiś wspólny cel, żeby to nie było tak, że właśnie to jest, że po 10 sesjach myślicie, kurde, czemu właściwie my trzymamy się razem? Przecież my robimy zupełnie różne rzeczy i mamy zupełnie różne cele. No właśnie, żeby tego uniknąć, to ten jeden cel jest super. Myślę, że tutaj bardzo fajnym takim narzędziem do wprowadzania czegoś takiego jest Fate. I tam widzicie, jest na półce Fate, ale to nie jest ten Fate. Bo to jest Fate skondensowany, a ja mówię o Fate Core. Te rzeczy są dostępne online na Fate SRD, więc można to tam sprawdzić. Póki co, więc tam jest coś takiego jak Game Creation. Ja kiedyś tak trochę nie bardzo do tego podchodziłem, że tak Game Creation, wymyśl aspekty świata i tak dalej. Dotarło do mnie, że Game Creation to nie jest po nic. Tylko Game Creation jest po to, żeby właśnie ustawić jakieś rzeczy, które są w kampanii ważne. Nie chodzi o to w tych aspektach świata, żeby to były jakieś aspekty tam świata, że tam jest jakiś król, a tam jest jakaś taka organizacja zbrodnicza. Chodzi o to, żeby te aspekty dotyczyły postaci graczy. Na przykład teraz mam taką kampanię, w której właśnie te aspekty świata gry są takie, że jest właśnie magiczna inkwizycja, która ich szuka. I ci magiczni inkwizytorzy co jakiś czas gdzieś tam się wyłaniają i pojawiają. Ostatnio ich przez parę sesji nie było, ale też ostatnio jak gracze ich spotkali, to ich zmasakrowali tak, że aż miło. Albo niemiło. Po prostu zatopili cały ich obóz w bagnie za pomocą czarów. Magia w końcu. I właśnie To jest coś, co jest ważne, że mamy właśnie te aspekty, jakieś takie, no może to nie muszą być aspekty, wiadomo, w innych systemach to inaczej wygląda, ale jakieś takie rzeczy, które wiadomo, że będą się pojawiać na prawie każdej sesji i takie rzeczy trzeba wrzucać do każdej sesji, chyba że akurat mamy jakieś większe wyzwania, jakieś inne wyzwania. Na przykład właśnie w tej sesji, o której mówiłem, to gracze teraz mają wyzwanie, że chcą odczarować całe miasto, które zostało zamienione po prostu w miasto nieumarłych. I to teraz jest ich głównym wątkiem i to jakby z tym związane teraz wydarzenia się spotykają na sesji. Na przykład właśnie starożytny licz, którego odkryli gdzieś tam w jakichś ruinach, okazuje się, że wie, co się stało z tym miastem, ale bardzo nie chce podzielić się tą wiedzą. Więc tak, więc jeżeli macie jakiś wątek, to trzeba go wprowadzać do sesji. Trzeba po prostu wrzucać rzeczy, jakie jest z nim związane, nawet jeżeli to nie będą jakieś rzeczy, z którymi na przykład postacie się muszą zetknąć, tylko na przykład rzeczy gdzieś tam w otoczeniu. Tutaj też bardzo pomocnym narzędziem są tak zwane fronty albo threats, czyli zagrożenia z Apocalypse World, w których mamy takie zegary, czyli takie listy rzeczy, które się wydarzą, aż dojdzie do czegoś bardzo, bardzo złego. I tutaj właśnie fajnie jest to sobie tak, ale to myślę, że o frontach jeszcze opowiem. Na razie tak tylko highlightuję. Fronty są spoko. Tak, gdzie sobie właśnie odkreślamy te kolejne wydarzenia, które się dzieją, aż dzieje się coś złego. No i jeżeli gracze zainterweniują, no to wtedy przerywają tory i dzieje się coś innego. A jeżeli nie, no to obserwują po prostu, jak świat płonie, bo jakaś organizacja właśnie dopięła swego. Drugą rzeczą, o której chciałem dzisiaj powiedzieć, są wątki, które bierzemy z historii postaci. Historie postaci są generalnie... Bardzo nie lubię historii postaci. Ja nie lubię czytać. <laughs> To źle zabrzmiało. Nie lubię czytać historii postaci. Przekonałem się o tym i gdy właśnie dostałem na kilka stron historię postaci. I sam kiedyś pisałem historię postaci na kilka stron, chyba najdłuższą, jaką napisałem, to była na 7 stron. To było do sesji w Planescape'a, więc to musiała być poważna postać z długą historią. Ale osobiście nie lubię czytać, jeżeli ta historia ma więcej niż pół strony. Ale właśnie, bo często te historie postaci piszemy po nic, żeby MG po prostu, żeby zamęczyć MG czytaniem tego. Ale to one są też przydatne, w sensie historie postaci są po to, żeby ich używać, żeby wprowadzać, dlatego ja zawsze, nawet jak właśnie mówię, żeby nie pisać historii postaci, to na przykład mówię, powiedz mi jakieś, wymyśl o swojej postaci jakieś dwie niezamknięte sprawy z jej przeszłości. Jakiegoś wroga, którego musisz jeszcze kiedyś zabić, albo nie wiem, rodzinę, o którą się troszczysz i dla której chcesz zebrać 1000 pieniądza.
Różne są rzeczy, nie? I takie rzeczy się wprowadza na sesję raz, teraz dwa. Dlaczego? Bo po to to jest. Jeżeli na przykład postać ma zaginionego brata bliźniaka, <laughs> który spadł z kosmicznej lokomotywy w otchłań kosmosu, to na drugiej sesji on już powinien się pojawić. Wiadomo, że też tutaj trzeba troszeczkę to jakby tak wycentrować, nie? Bo mamy cztery postacie, cztery, każda ma jakieś niezamknięte sprawy, więc trzeba to też robić tak, żeby na przykład na jednej sesji wprowadzać jedną albo wątki jednej albo dwóch postaci. I też, żeby one, to też zależy właśnie, czy chcemy grać bardzo na te postacie, czy chcemy grać na wątek główny. No bo jak wątek główny, to wiadomo, wprowadzamy te wątki poboczne jako jakieś takie aktywności, a może nawet związane z wątkiem głównym, albo po prostu poboczne, w których drużyna pomaga swojemu kumplowi, żeby na przykład zdobył eliksir leczący amnezję dla swojego brata, który wypadł z kosmicznej lokomotywy. Takie rzeczy. Więc tak, i myślę, że warto to też uświadomić graczom, że jeżeli piszą coś takiego w swojej historii postaci, to znaczy, że to się pojawi na sesji. I co z tego, że to jest <laughs> nielogiczne? Może nie, że jest nielogiczne, ale no po prostu nie piszę, gdy właśnie to jest coś, co pozwala nam ubarwić sesję, co pozwala nam też wyciągnąć trochę więcej jakiegoś odgrywania, czy takiego pokazania tej postaci jednego gracza. Źle jest, jeżeli właśnie tylko jeden gracz sobie coś takiego wymyślił, a reszta nie. I on to jakoś tak bardzo uzewnętrznia i to przechodzi, jego wątek staje się wątkiem głównym, no to też kwestia dogadania z graczami. Niektórzy są z tym okej, że obserwują, jak ktoś inny sobie tam przejmuje pierwsze skrzypce. Ale zasadniczy przekaz jest taki, że wprowadzajmy te rzeczy. I ja właśnie też miałem taką jakby sesję, na której mnie olśniło właśnie w tym względzie. Prowadzona przez Zaka. Zaka możecie znać z sesji, z kampanii Nowa Era. Zapraszam do oglądania. Kampania Fate'a, gdzie wykorzystujemy dużo różnych ciekawych rzeczy fejtowych. I właśnie on wprowadził taką kampanię, że był wątek główny, jakaś tam, nie pamiętam już nawet jaki był ten wątek główny, ale pamiętam właśnie to, że te... Aha, coś było z tym, że byliśmy policją dla superbohaterów i sami byliśmy superbohaterami i była jakaś tam inwazja, czy coś takiego, kosmici jacyś. W każdym razie Nasze prywatne jakieś wątki były bardzo mocno w tej sesji po prostu wrzucane i w każdej sesji po prostu prawie każdy miał coś tam do zrobienia z jego wątkiem. Ja też miałem właśnie, bardzo mi się podobało też w tej sesji to, że otrzymałem <laughs> swoje własne zakończenie, ponieważ właśnie gdy reszta się szła prać z złymi, to moja postać stwierdziła, że ona nie jest wojownikiem, natomiast chce uciec i właśnie miałem taki mikro, mikro wątek właśnie pod koniec kampanii, że gdzieś chodziło o to, że tam w tym Metapolu, czyli tej policji, był taki mag, który mógł mnie wyśledzić po DNA, więc stwierdziłem, że w takim <laughs> razie znajduję serum, które zmienia moje DNA i dzięki temu uciekłem do Argentyny czy tam do innej Kolumbii. I to było ciekawe, bo właśnie moja postać mogła właśnie wyrazić siebie. Że nie było tak, że o, teraz się pierzemy, ten, tylko nie. Ja jestem złodziejem, wbijam wam nóż w plecy metaforycznie i po prostu spieprzam gdzieś tam. Może nie było to fair zachowanie wobec innych graczy, ale myślę, że w tamtej sytuacji, że gdyby właśnie bardzo nalegali na to, żebym został, to pewnie bym został i prowadził dalej w tą wspólną walkę w pelerynach i <laughs> to wszystko na dzisiaj. Jeżeli chcecie jeszcze kiedyś posłuchać o tym, co opowiadam, to subskrybujcie ten kanał. A jeżeli podobało wam się to, co mówię, to udostępniajcie gdzieś tam znajomym, rodzinie. No, rodzinie może nie, chyba że też grają w RPG. Także dziękuję wam za dzisiaj i do zobaczenia.